Witam w krótkim odcinku. Krótkim, znaczy w sensie w krótkim. Taki sam jak, po, jak i inny, pewnie z dziesięć minut. Tak, pyk. Niech będzie dziesięć minut. Tylko że to nie będzie jakaś dłuższa sesja. Na tym jednym odcinku zakończę. Czy ja już mam to, co chciałem? Dobry classic rifle. Okej. Mhm, dobra, już wiem, o co chodzi. Wiem. Nie wiem, czy wiem. Poczekajcie. Jakie tu mamy zapisy? Chyba ten wczytam dwadzieścia pięć, szesnaście. Chyba, chyba dobrze, chyba dobrze. Dobra, chyba dobrze przeczytałem. Przepraszam bardzo. Dziękuję. Musiałem sobie kichnąć. Kichanie jest bardzo zdrowe. Prawidłowo wpływa na gałki oczne. <laughs> Tak naprawdę wcale nie wiem, czy jest zdrowe. Podobno, podobno tak. Organizm oczyszcza sobie chrapy. To już się trochę zmienia się klimat. Jak śmiesz do mnie strzelać? Co za koleś? Jeszcze ktoś tu jest? Nie. Aż ty. Hm. To jakaś zasadzka? Stary ranger, a kurczę... A śmigał jak nowy. Mój tak szybko nie strzela, kurczę, i dlaczego? Dobra, mam tryb, ale coś mi się zdaje, że nie zdołam go wykorzystać. Tak, to jest latający koń, bez wątpienia.
Nawet można nim sterować w locie. A w ogóle skacze jak Adam Małysz. Ui. No dobra, prawie jak Adam Małysz. <laughs> Ale zdolności lotne ma niezłe, naprawdę. No nic, wchodzimy teraz do akcji. Oczywiście stanąłem pięć metrów od tego, nic mi nie było. O, jest i trybik, dobra. Tutaj to trzeba z trybików korzystać, bo jest gęsto. Dobra. Zaczęło się by, że tak powiem, zaczęło być sympatycznie. <laughs> Przepraszam za to wredne strzelanie, znowu mam myszkę bezprzewodową, bo tamta mi już padła po prostu na amen. A to jest dziwne, bo jak raz się połączyła, to później działała przez dłuższy czas. Tylko ciężko ją było w ogóle, że tak powiem, zainicjować. No, w każdym razie broń mam już lepszą i to czuć po prostu. <laughs> Chyba dostał. Kurde, no naprawdę ta myszka jest jakaś takaś. O, teraz to już w ogóle. <laughs> Ona ma taki przycisk tutaj, żeby zwiększyć lub zmniejszyć jej czułość. Także... Skąd? Masz.
Dobra. No, strzelaj. Się upiekło. Mało amunicji. Trzeba się trochę przejść po trupach, tak? Nie ma nic. Zaraz po trupach trzeba się przejść, tak? Gdzieś to był trup? Był. Ale się zmył. Ten nie miał amunicji takiej jak chciałem. Na. On jest mocny w porównaniu z czymś. A, trochę mocniejszy od Quickshootera. Ale się wolno przeładował. Ała, w belkę przywaliłem czołem. Dobra, no ale już o co tu chodzi? Pieniądze. Dobrze, pieniądze zawsze się przydają. Muszę następnym razem, jak będzie wolna chwila,
<laughs> Well, what do you know?
to będę musiał Tomasem zagrać, żeby sobie trochę zarobił chłopak.
Looks like we got ourselves some kind of hero. Let's see what you got, amigo.
Some kind of hero.
Draw your weapon.
No i teraz sobie przyspieszymy myszkę. Ostatnio mi się całkiem sympatycznie udało za pierwszym razem. No jak jest ta szybsza myszka, łatwiej jest rękę utrzymać przy pistolecie. A i zawsze, kurde, w... <laughs> gdzieś w okolice kroka, no. Stary, jak ty celujesz. Dobra, myszka wraca z powrotem. Dobra, coś ty tu miał. Classic Gun. Na pewno nie lepszy od mojego. A tak w ogóle, to chciałem sobie... O właśnie. Hybrid Gun. I tak mam zamiar kupić nowszy pistolet, jak będę miał cash. Więc chciałem wypróbować po prostu, bo on ma dużo amunicji podobno w środku. Hmm, hmm, hmm. Więc sprawdźmy go.
No i dobra. Trzeba się przespacerować, gdzie tutaj goście leżeli. To troszeczkę pieniążków się zbierze. Amunicja. Amunicji nigdy dość. Gdzie ten jest stary hybryd, a ja znalazłem nowego hybryda. Dobra. Starczy. No i wracamy do sklepu. Nie wiem, czy coś jeszcze w tym sklepie jest do załatwienia? Jakaś jeszcze misja do wyboru? Zobaczymy. A tak w ogóle powiedziałem wam już, że mój pokój wygląda jak pokój dziecięcy w tym momencie. Masakra po prostu. Dobrze, że mam sporą rodzinę. To, to w zasadzie żadnych ubrań nawet nie musieliśmy kupować dla tego malca. Już wszystko jest. No i moja siostra ma dwójkę dzieci. I mam też kilku kumpli, którzy już, że tak powiem, mają pierwsze etapy za sobą. O kurde. No duża ilość amunicji w tym hybrydzie jest czymś pozytywnym zapewne.
Yep. One dead outlaw's a good way to start the day.
Dobra, ktoś mi powiedział, że z tego hybryda można wystrzelić jakiś inny pocisk. Ktoś mi powie jak? Ja nie wiem jak. Czy to jest prawda? Być może ktoś mi tu naściemniał, ja nie wiem. Coś tu miał. Też hybrydę. Że to chyba jeszcze jeden był? Obojętne. <laughs> Jacyś dziwni ludzie po tej pustyni się kręcą.
Dobra, co myśmy chcieli kupić, bo co my mamy w ogóle? Czy to już jest ten wspaniały? Nie, chcieliśmy kupić ten...
Well, I got the best guns and rifles in this part of Arizona.
Chcieliśmy kupić to na pewno. Zostało nam gotówki dwieście pięćdziesiąt sześć. Co teraz kupimy? No i ten dynamit to mi tu nie porównuj. Świetny Classic Gun. No i tak się szczerze mówiąc skłaniam ku temu chyba. Będę miał dwa świetne Classic Guny. No. Dobry Classic Gun, jak tam jest świetny? Dobry Quick Shooter, gdzieś tu był świetny Quick Shooter. Coś takiego widziałem. No tylko drogi nie stać mnie już na to. Łe. Oczywiście zapowiada się nieźle ten pistolet. Kurde, no. Szkoda, że nie można sprzedawać broni. Ty, ja może do...
Welcome, stranger. Take a look around.
Ty chcesz to? Chcesz to? Chcesz to? Ej. Bierz pan to ode mnie. To jest wulkan. Silny. On się powoli przeładowuje. Może wezmę wulkana, czy, czy hybrydę. No to hybryda nie jest taka aż mocna, ale ma dużo naboi. Chociaż do wulkana też chyba wchodzi dużo, jak tam kiedyś testowałem. Hm. No kurczę, no. Osiołkowi w żłobie dano. Dobra, chyba kurczę.
How can I help you?
Ten klasik będzie najlepszym wyjściem w tym momencie. Tak zrobię. Mam dwa wspaniałe classic guny. Tak? Jap. Dobra. I co, już nie ma żadnych zleceń, tak? Nie ma. Hmm. Więc jedziemy na spotkanie z rodziną.
No, jak już spotkamy się z rodziną. Jak już spotkamy się z rodziną. Nie. Niha. To zakończymy odcinek. No właśnie, to chciałem powiedzieć. Temu wątkowi udało się jakimś cudem przeżyć. Oj, na drzewie zawisłaś. Gdzie oni się, kurde, pochowali? W jakichś kanionach, dziurach jakichś dziwnych. No, następny sklep trzeba Tomasowi oddać. Żeby sobie nakupował chłopak, bo ma nędzne wyposażenie. What the hell? Ciekawe, co to jest. Na pewno whisky i nie wiem. <laughs> Jakiś romantyk musiał tutaj. Przyszedł sobie z whisky, z jakąś książką. No to w takim razie do zobaczenia w następnym odcinku.